dwadzieścia osiem procent osób pracujących w Polsce pracuje na umowach tymczasowych, na umowach śmieciowych. Ale wśród osób młodych poniżej dwudziestu czterech lat, według danych Komisji Europejskiej, to jest sześćdziesiąt dwa procent. To jest zdecydowana większość. To jest większość osób, które pracują bez żadnych praw. Tak naprawdę to nie jest naszą winą. Nie jesteśmy winni swojej sytuacji. Jeśli sześćdziesiąt procent młodych ludzi pracuje na umowach śmieciowych, to to nie jest problem tych ludzi, to jest problem systemowy. Dlatego musimy razem działać, żeby, żeby, żeby odwrócić tę sytuację. Nie możemy, nie możemy konkurować ze sobą, walczyć o, o te ochłapy, które nam się rzuca, tylko razem walczyć o to, żeby sytuacja, w której sześćdziesiąt procent ludzi pracuje na umowy śmieciowe, nie miała miejsca.
Sunlight drag me here. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. And I will tell them, we will tell them, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Sunlight is not for franchise. I wish the bastards drop down dead. Next time you see me, I may be smiling. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. I'll be in prison or on the T V.
I say the sunlight dragged me here.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.